Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Powspominamy sobie troszkę i uświadomimy sobie, że kiedyś to było. Serio, wy myślicie, że ten odcinek był moim pierwszym na kanale? To się możecie troszkę zdziwić. Tak szczerze, dzisiaj sobie zdałem sprawę, że tak naprawdę dysponuję materiałami, które zawierają codziennego mnie przez 4 lata mojego ostatniego życia. Brzmi to dość dziwnie. Ale spokojnie zabieram was na tą podróż razem. A ja tylko napomknę jeszcze, że jestem Mex. Odcinki są codziennie o godzinie 16:30. No i oczywiście to jest daily, walczymy do końca roku o 100 tysięcy subskrypcji, więc jeżeli chcesz mi pomóc, to myślę, że doskonale wiesz, co robić. Natomiast nie zmienia to faktu, że ten materiał rzeczywiście jest takim pierwszym oficjalnym na kanale, ale to tylko ze względu na to, że jeszcze nie byłem dzbanem i nie dodawałem muzyki z prawami autorskimi.
Cześć, witam Was wszystkich na najnowszym formacie filmów na moim kanale. Na początku bardzo chcę Wam podziękować za ponad 200 subskrypcji, a także za ponad 100 lajków oraz 4000 wyświetleń pod ostatnim filmem. To, co zrobiliście, jest mega, dziękuję.
Nie mogę, widzowie, to jest taki cringe słyszeć siebie z przeszłości. Nie wiem, jakie to w ogóle uczucie do powiedzenia. Kurde, jest to tak dziwne. Natomiast pierwszym takim prawdziwym materiałem na kanale mexhd to jest FIFA 17 i najlepszy sposób na zarobek nawet 100 tysięcy dziennie. Film ten był nagrany 14 czerwca 2017 roku. Ja pamiętam, jak te materiały nagrywałem zaraz po maturze i nigdy w życiu bym nie przypuszczał, że 4 lata później również będę nagrywał. Słuchajcie, tego materiału wam nie puszczę, bo on jest, jak widzicie, nieodpowiedni. Jak mówię, byłem dzbanem i wrzucałem tam jeszcze muzykę z prawami autorskimi, ale pokażę wam drugi materiał, bo on już żadnych ograniczeń nie miał. Jak teraz patrzę, to tutaj za dużo nie ma do pokazywania, bo po prostu to był sposób na Renato Sancheza i zwykłe snajpienie kart, aczkolwiek tutaj nic też nie ma praw autorskich, bo nie było jeszcze żadnego mojego głosu, tylko jakaś muzyka puszczona, to nawet nie włączam tego, bo w ogóle nie słychać mojego głosu. Natomiast, moi drodzy, tak wyglądał taki film, no niby jeden z pierwszych nagranych na kanale. Wiadomo, że bez kamerki, bez niczego, no bo i wtedy jeszcze nie miałem odwagi gdzieś tam siebie pokazywać. Nie czułem, że kiedykolwiek jeszcze będę więcej nagrywał takie rzeczy. Kurde, jak sobie teraz patrzę na to, to jak ja w ogóle chciałem, nie wiem, żeby ktokolwiek mnie oglądał, wrzucając taką czystą surówę. Masakra. Teraz jak tak patrzę, to również wtedy zaczął się sezon robienia czegoś, z czego nie jestem absolutnie dumna, mianowicie najlepsze paczki youtuberów, gdzie wrzucałem, nie wiem, Lacha, Uniteda, Vibe jeszcze wtedy nagrywa, najlepsze paczki to od polskich youtuberów. Szczerze, bardzo się cieszę, że już wtedy odciąłem się od tego kontentu, bo mimo tego, że on wtedy robił naprawdę niezłe wyświetlenia, to i tak, kurczę, jestem niezadowolony, że w ogóle kiedyś coś takiego nagrywałem, bo to jakby robienie czegoś na cudzej pracy. Nigdy nie chciałem tak szczerze właśnie na tym się przebić i bardzo się cieszę, że szybko to skończyłem. I zobaczcie, nawet rekordowe drafty 164, tutaj najlepsze drafty polskich youtuberów, ten materiał zrobił 127 tysięcy wyświetleń, ale też już jest na prywatnym, bo po prostu nie chciałem, żeby to widniało w ogóle na kanale. Mało kto sobie zdaje sprawę, ale najpopularniejszym filmem jest najlepsze gole polskich fifaczy, ponad 300 tysięcy wyświetleń, Ale odcinek ten również jest, jak mówię, zablokowany. Tutaj też nieodpowiednie do zarabiania, ale zablokowany przeze mnie, bo jak mówię, te odcinki nie chcę, żeby były na kanale, ale rzeczywiście zrobił ponad 300 koła wyświetleń. No i później przyszedł czas na pierwszy boom dla mojego kanału, a mianowicie zacząłem nagrywać rzeczy pokroju 5 rzeczy, które pokochasz w FIFA 18, część druga, część trzecia, 3 najgorsze rzeczy w FIFA 18, 10 najbardziej irytujących rzeczy w FIFA 17 i zobaczcie, te materiały zaczęły robić po 10 tysięcy, 20, 30, 4 tysiące, 10 tysięcy, 60 tysięcy. To naprawdę były kosmiczne liczby. Pomimo tego, że te materiały nie były jakieś wybitne.
Cześć, witajcie w najnowszym filmie, w którym pokażę Wam 5 najciekawszych zmian, za które pokochacie najnowszą odsłonę FIFA.
Widzicie, no ten patrzcie. Kurczę, chciałem wam pokazać ten mikrofon, z którego nagrywałem, ale go gdzieś oddałem, więc niestety go już nie mam.
Zapraszam do obejrzenia filmu. Pierwszą zmianą jest fakt, że gdy teraz będziemy chcieli zobaczyć dokładne statystyki naszego piłkarza, to nie musimy wchodzić docelowo na strony typu Futhead czy Futbin, a
Kurczę, powiem wam tak szczerze, to nie były jakieś wybitne materiały, ale tutaj już widać, że troszeczkę się bardziej zacząłem starać. Tutaj gdzieś mat wrzucony, no ale mówię, no to są jeszcze filmiki bez kamerki, więc nawet tego nie chce mi się oglądać. No i czas na pierwszy Game Changer, mianowicie filmik, na którym mogliście po raz pierwszy zobaczyć moją twarz. To był rok 2018, 20 stycznia i jak dobrze wiecie, już ten odcinek jest niepubliczny, bo to zbyt duży cringe dla mnie, ale teraz możecie go zobaczyć. Tutaj już zobaczcie, dwie komentarze od tego samego gościa. <laughs> Rogalek, kiedy następny odcinek?
Cześć, witajcie na kanale mexhd. W dzisiejszym odcinku lecimy z trzecią częścią długo wyczekiwanej kariery zawodnika.
Ja pierdzielę, jakie intro. <laughs> Nie! Jezu, ten mikrofon totalnie beznadziejny, ja siedzący zgarbiony, jakaś kamerka w połowie przycięta.
Tutaj zagraj, no nie.
Tutaj w ogóle to było pierwsze mieszkanie, jak się wyprowadziłem do Warszawy, gdzieś tam wynajmowane, znaczy mieszkanie, to jakaś taka tyciunka kawalerka, ale to już lata temu. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, jakiego ja miałem wtedy stracha nagrywać to.
Nie, nie taka piłka, jeszcze, chociaż mamy chwilę. Może jeszcze coś z tego wyjdzie.
mexhd bohater, karierki kiedyś były grywane.
A dobieg do Mexa. Mex, teraz!
Patrzcie.
Ależ broni bramkarz.
Ajajaj.
Było tak blisko.
<laughs> Patrzcie, co udało mi się znaleźć. Jakieś pierwsze zdjęcia robione do miniaturek. Tutaj w ogóle jak ja wyglądałem, jakieś krosty na całym łbie, łóżko niepościelone, wywalony rower. Masakra, to było już tak dawno temu, jak sobie pomyślę. Byłem wtedy takim nieogarem pod wieloma życiowymi sprawami. Ale jak sobie pomyślę, powiem wam tak szczerze, teraz to cringe, ale też taka nostalgia, z uśmiechem jednak patrzę, ale tamte czasy nie były aż takie fajne, jak się może wydawać. Ależ tutaj nagrywana miniaturka, zdziwienie, pewnie jakaś ikona była trafiana.
Natomiast tu już zdjęcia robione z nowego mieszkania, to bodajże po roku się wyprowadziłem, wtedy pamiętam, że wyświetlenia były beznadziejne, no ale zobaczcie, jak to wyglądało, też tutaj jakieś włosy wywalone, ale chociaż łóżko pościelane, więc jakiś progres był. Ale powiem wam tak szczerze, że podług tego, jak wtedy wyglądałem, jak się czułem beznadziejnie pod względem swojego zdrowia, cieszę się, że niektóre rzeczy zostały zmienione, ale kurczę, tamten okres życia był naprawdę mega dziwny. Tu chyba jedno z takich ostatnich zdjęć, gdzie po prostu mój stan psychiczny, stan zdrowia był na tyle fatalny, że ja po prostu niezbyt ogarniałem niektóre sprawy. Postanowiłem wtedy mocno wziąć się za siebie, więc to już takie ostatnie zdjęcie, gdzie wygląda wręcz w sposób koszmarny, ale wtedy tak jak się czułem, no naprawdę to był najgorszy okres chyba mojego życia pod względem wielu rzeczy. I tutaj kolejne zdjęcie jakichś do miniaturek, bo ja wtedy aż tak dużo nie nagrywałem, już tutaj można zobaczyć znaczną różnicę, tutaj już na pewno schudłem sporo, nie pamiętam ile, ale to już no widać po twarzy, że tutaj się troszkę zmieniła, już takie poliki nie były grube, no tutaj jak widzicie nadal troszkę widać, ale wciąż już to jest o wiele lepszy stan niż był na wcześniejszych obrazkach, ale jak mówię, no to było już dość długi czas temu. Tutaj już zaczynało to wyglądać naprawdę dobrze, bo już nie było widać takiego bebzuna. No wiadomo, że jeszcze na twarzy było troszkę widać, ale już było zdecydowanie lepiej. I tutaj zdjęcia do miniaturek i zarazem mój pik formy. Byłem wtedy najchudszy w swoim życiu. Już teraz przytyłem od tamtego czasu, ale cieszę się, bo wtedy naprawdę byłem takim już szczurkiem, zdecydowanie za chudym. Zobaczcie, no ta buzia już tutaj była widać. Nie no, zobaczcie, no tutaj już ta buzia, chyba wtedy ważyłem 70 kilo i już byłem troszkę za chudy, niezbyt dobrze się czułem, no ale to mówię, no było troszkę inaczej wtedy. No i też wtedy nastąpiła zmiana, zacząłem nagrywać serię Prawda czy Fałsz i powiem wam, że ta seria nieźle się wybiła na kanale. Jest to seria, którą do dzisiaj oglądacie, no i te odcinki są publiczne, więc nie będę ich wam pokazywał, ale myślę, że jeszcze chcecie zobaczyć, jak wyglądały pierwsze streamy. Jeżeli chodzi o pierwszy stream, to ten pojawił się 25 marca 2018 roku. Robimy SBC ważne mecze, zobaczcie, jak to wyglądało, ale przede wszystkim patrzcie na teraz ekran.
Dobrze, kogo my tu mamy dalej? Jest tak, Raul Navas.
Widzicie? Widzicie, jak się to, jakby to powiedzieć, mruga ekran, bo ja wtedy nie potrafiłem nawet skonfigurować OBS-a. Ale kurde, forma to była po prostu życiowa. Jak ja wyglądałem. Też nie chcę wam dokładnie tutaj pokazywać, bo są niestety prawa autorskie, również byłem dzbanem.
No fajnie by było.
Ikona, fajnie by było, dodatkowo 500 migawek.
Ciemno? No dobra, o! Szyjel 2004 zostawił followa dla ciebie między innymi paka, ziomek. No i co, paka w ciemno? No to dobra, w ciemno.
Paka w ciemno?
Go!
Nie przedłużaj, lecimy. Wow, Ben Yedder! Już wtedy udawało się trafić takie tuzy piłki nożnej. Dziwne uczucie, jak sobie pomyślisz, że od tego minęły 4 lata. No mam nadzieję, że jakość streamów trochę się poprawiła. 5000 subskrypcji było wtedy na kanale. Tak pokrótce pokazałem wam, jak to wyglądało kiedyś. Dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze kiedyś podobny materiał zobaczyć, albo też nawiązujący do jakichś wspomnień. A ja tymczasem pięknie wam dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia już jutro. Cześć!